What the fuck? What the fuck? To jest jakiś safe? Czy ja mogę coś otworzyć? To jest? Hell no! Są skrzy... Hell no! O tak osę można do boksa komuś wjechać? Szaflanka?
Ladies and gentlemen.
Witam was wszystkich w nowym sezonie. No po prostu ten sezon to jest peak. Aktualnie bawię się totalnie zarąbiście w tym sezonie. No i co? W dzisiejszym odcinku pokażę wam y, moją reakcję na nowy sezon i ogólnie na nowe itemasy, które weszły do gierki. Nie, y, pamiętajcie, że massive shoutout do wszystkich, którzy używają mojego kodu BazylFN w sklepie Fortnite. Pamiętajcie o tym, że jeśli kupujecie sobie karnecik na nowy sezon, to pamiętajcie właśnie y, o moim kodzie BazylFN. Y, no i co? Wow! Mamy naprawdę dobry sezon przed sobą, jeśli chodzi nawet o te turnieje. Wow. Ja już wam życzę miłego oglądania, so peace. What the fuck? Dalej są te poziomy? What the fuck, jakieś sklepy są. Ej, sklepy są. Te takie te, z tamtego z sejfami sezonu. What the fuck, złote miejscówki są? Co jest? Stary P M! Słyszeliście to? Żądło, chłopie, P M. What the f... What the? Co jest? What the... What the? Co to tu robi? Jest Flowberry Fizz. Impulsy są. Tu sobie tako złoty ten stoi. To jest nowa M K. I w ogóle mityki ze starych tych. To jest w ogóle. What the f... Ty, no mocny jest ten sezon, że takie stare rzeczy pododawali. Huu, Mad Mist! Kurde, ale tyle, tyle starych rzeczy. O, dobra, ta nowa M K. Fajnie, dudni. To mi się podoba. Miejscówka, czy to jest jakiś safe? Czy ja mogę coś otworzyć tutaj? Złota, pozdro, dzięki. Jest takie zadanie, to ja tego nie chcę. Tu coś jest? Jakieś sekrety są? Czego ja się tu mogę spodziewać? Epic Chest? Hell no! Są skrzynki... Hell no! Są skrzynki tych pomagierów? Hell! I, i powiesz mi jeszcze, że to jest ten, ten zarąbisty granatnik, co wybija. Hell. How long, gang? To jest. Siema. I patrz, on miał żądło? Gdzie on miał? Patrz! Jest żądło! What the fuck? Biorę tego miniguna, to jest git? What the fuck? Co to jest? Otwórz. What the f... Nie, zaraz dojeżdżam ich. Niezłe, ja jakiegoś miniguna mam, pato. Pff, jakie wiertło! O, jest ten R P G jakiś. A to co to? Siorb! What the... Tu się strzelają?
Ten, ten minigun jest mocny, no. Ej, oddaj mi mój granatnik, dobra? Czy ty mi już go wziąłeś? Weź. Dawaj mi ten granatnik. Ja się czuję bezpiecznie, jak go mam. Ej, mogę pić nieskończoność tych siorbów? Fajnie. Co to jest w ogóle? Ty, to jest jakiś big bomba klat, nie? What the fuck? I jeszcze, jeszcze wywalę sobie biga za to. Zagramy tym mitykiem na razie, dobra? Dzięki. Ej, kurde, co jest z tym medalionem? On jest mocny. Patrzcie to. What the fuck? <laughs> Co on robi? Zwiększa prędkość ruchu i wzmacnia ślizg. No ja czuję, nie? Słyszę. Czuję, słyszę. Patrzcie, jak ja latam na tym slajdzie. Ale fajne, że są te mocne launchpady. Patrzcie, jak one wysoko wywalają. One są git mega. Bunny Hop i Fortnite przed G T A sześć. Dobra, mamy do sprawdzenia tego R P G A. Ale mu robię bombę. Eee, ten R P G jest taki średni. Chyba, chyba się wrócę po coś innego. Dobra. Robię mu Kazachstan. Hu-hu! Nie, synek! On nawet nie wie, że jestem w jego boksie! Patrzcie to, patrzcie to, czekajcie. O tak osę można do boksa komuś wjechać. Szaflanka! <laughs> No i szacunek, nie, szacunek. What the f... Co to jest? What the f... <laughs> Spas? <laughs> Niszczyciel ze zwiększonymi obrażeniami od trafienia w głowę i szybszym strzelaniem z biodra. Dobra, nie wiem, ja go biorę, nie? Bo ciekawy. Egzotyk lepszy niż mityk. Ej, dobra, to slajdowanie w boksie będzie takie mocne. <laughs> Wy widzieliście to? Ja tak o. <laughs> W boksie, nie? Nie mam, nie, mam tryb wydajnościowy. Mam, mam ustawiony. Ja go mam od razu w ustawieniach, wiesz? Eee, what the fuck? Jednak nie. <laughs> To zaraz zmienię. Zaraz sprawdzę. Wow. Ej, ten R P G na blisko jest git jednak. Ale tylko na blisko. Na daleko on jest taki se. Jest rakieta kierowana. Rakieta kierowana? Wait, what? Hold on, gang! Hell no! Yo! That is, that is, that is gas. That is gas. Dobra, gdzie jest medalionista jakiś? Tu jest. Lecę na medalionistę chyba. Co to jest za bunkier? Nie wiem. Patrzcie, patrzcie, jak ja sobie go, sobie... What the f... Jak ja sobie mogę y, w locie redirectować moją postać. I ja mogę sobie tak skakać cały czas. Zarąbisty jest ten medalion. Ten medalion jest tak mocny. I tak o. Do lewej, do prawej, do lewej, do prawej, do lewej, do prawej. O Jezu, zginąłem. A jednak nie, bo mogę sobie... Opa!
<laughs> Full salwa ze spaza, panowie. Wiecie, o co chodzi. Tutaj sobie R P G puścimy. Okej, nic to nie dało. Dobra, jednak wysiadam. Ty, on tu jest. Nie no, stary, chodź się bić. Kazachstan! <laughs> Nie, dobra, ja ci Kazachstan robię, stary. Nie, tu nie ma nawet opcji, nie? Ładuję, uwaga, trzy, dwa, jeden, plup! Nie, daj mi się tylko wkręcić do boksa, stary. Ja ci taką szaflankę tam zrobię. Chodź, chodź. Czy ja mam ammo? Mam, dobra. Nie, Kazachstan, znowu, Kazachstan. Plum! <laughs> Nie, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Ty, jeszcze, jeszcze nie? Jeszcze, jeszcze masz, jeszcze nie masz dość? Plum. czterdzieści. Opa! O, o. O, o. O, o. A, bo ja mam ten! R P G nakierowanego. Dobra, ja mam pomysł. Zarąbisty mam pomysł, czekajcie. Wybuchaj. Tak jest. Nie jest zabawne, no jak ty tak możesz robić w ogóle, no. Znaczy to ja gram Kazachstanem, ale... <laughs> Dobra, to się nazywa Kazachstan, nie? Ammo do R P G. Jest! Mam to. Let's go. O nie, użyłem całe... Fuck. Nie. No i gdzie on jest? Dobra, nie, używam launchpada, idę stąd, czekam na ciebie, będę cię bombił w zonie. No. Halo. Raz. No! Ej! Nie! Nie! Dobra, jest, mam. Zaraz ci bombę ładuję. No, chodź, chodź, chodź. Chodź. Cyk, pyk. Plum. Kurde, nie mam ammo, masz takiego farta. Idę szukać ammo. Będę takim śmieciem. Będę śmieciem cały czas. Jak się tu wchodzi? Tu się wchodzi. No i zarąbiście. I obym ja tam znalazł ammo. Ja cię... O! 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 Nie! Skończyliśmy grę! Skoń... dziewięć ammo, skończyliśmy grę. Skończyliśmy grę. Stary, to już jest koniec. Jest, już jest koniec dla ciebie, stary. Tu już nie ma po co. Jaka ocenka sezonu? dziewięć na dziesięć. Mi się to podoba. Mi się to podoba. dziewięć na dziesięć. Mi się bardzo ten sezon podoba. Jest zarąbisty.
Lecimy do góry. Plum. Plum. Cyk. Złaź stąd. Chodź. Nie, chodź, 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 chodź. Nie, a, czyli do góry, do góry budujemy? Pewnie. Nie, ja już reloaduję. O kurwa, bo on ma tego miniguna. Ja już reloaduję, już reloaduję, nie ma problemu. Już. Piję poteczkę, nie ma problemu, stary. Chodź, chodź. A, ty budujesz się, tak? Nie, ja rozumiem. To ja sobie tak wejdę troszeczkę. Ty strzelasz z miniguna, to ja lecę do góry. Dostajesz R P G? Jeszcze nie spadasz, ale no spokojnie. Jeszcze, jeszcze mam mamo, jeszcze mam mamo. Lecimy, cyk, do góry, pyk, plum. Pozderki. Chodź, nie, chodź, tyle, tyle, tyle gierki było. Ja już jestem zmęczony, stary. Chodź. Chodź, chodź. Cancel slide, pyk, jestem, cyk, cone, bez cone'a. Dead! That's what I'm talking about, bro. This season is the GOAT, man. This season is the GOAT, man. Mi się ten sezon podoba jak cholera, nie? Ten R P G jest zajebisty. I don't care what y'all say. I don't care what y'all... I don't know, bro. This season is GOAT. Pierwszy, pierwsza, pierwsza gra w ogóle, pierwsza gra. Nowa lotnia? Dak! Czekaj, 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 czekaj. Właśnie, właśnie, właśnie. Jak wygląda ten, ten tryb wydajnościowy? Stara wydajność, wycofana? Działa jak tryb wydajności przy użyciu DirectX jedenaście. Jest Direct dwanaście. A muszę resetować Fortnite'a? No dobra. Sprawdzimy. Nie wiem ile razy jeszcze to powiem, ale jest serio git. Jezus Maria. No okej. What the fuck? Mi się wydaje, że zrobię film taki, w którym będę grał tylko tym minigunem, nie? Bo ten minigun zastępuje właściwie wszystko, nie? <laughs> Nie. Ło! Jezus. Jezus! <laughs> Myślałem, że zginąłem. <laughs> Tak można nim zakręcać. O! Wiertarka. Jest. Ty, złoty soksiorp jest! No way! What the fuck, weź odłóż tego miniguna. Dead?
Jeszcze tam ci z pleców.
Opa. What the fuck?
Za mną.
Widzę.
What the fuck? What the fuck? Ja już nie gram w Fortnite.
Jakby to zcheatuje, czy co?
No i śmieć. Ale czupę dostał. Oni obaj loła mieli. Nie farcik.